Emilia Dulnik, OK TV, a u mojego boku dr Krystian Stasiak. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło poznać.
Panie doktorze, czy można zatrzymać proces starzenia i grawitację?
Tak, jak najbardziej można to zrobić, dobierając odpowiednio plan zabiegów zarówno z medycyny estetycznej, jak i kosmetologii, ale także nie można zapominać o pielęgnacji, która jest tak naprawdę bardzo ważnym aspektem takiego codziennego dbania o naszą skórę. Ten procesy możemy odwrócić w bardzo dużym stopniu, dlatego że proces starzenia, on niestety zachodzi cały czas, mimo żebyśmy tego nie chcieli. Na jego wpływ ma w dużym stopniu styl życia, dieta, ale także stres.
Zapytam wprost, czy z 50-latki można zrobić 30-latkę?
Tak, jak najbardziej.
Serio?
Tak, jak najbardziej można. Wiadomo, to nie jest proces, który będzie trwał na jednym zabiegu, ale my na siebie powinniśmy, na naszą skórę patrzeć w procesie takim długofalowym i w sposób jakby z odpowiednio dobranym planem długofalowym jesteśmy w stanie znacznie odmłodzić się, a co najważniejsze, utrzymać pewne status quo naszych pięknych rysów pacjentek.
Jakie elementy wizualne decydują o tym, że twarz na przykład wygląda młodo?
Tak naprawdę takim pierwszym aspektem jest, my to mówimy, trójkąt młodości. Dlatego, że z wiekiem procesy starzenia zachodzą, stracimy coraz większej ilości kolagenu i coraz bardziej opada nam środkowe piętro twarzy, które jest, pani powiedziała tak ładnie, że grawitacja działa u naszych pacjentek.
Grawitacja.
I tak naprawdę my, jak patrzymy na osoby, jak sprawdzamy, w jakim wieku są, to najczęściej patrzymy tu na granicę policzków, jak odbija się światło. I właśnie u młodych osób są bardzo zaznaczone tu kości policzkowe i my jesteśmy w stanie odpowiednią pielęgnacją, zagęszczeniem skóry po prostu odwrócić ten proces, który na nas działa niestety grawitacja, żeby pacjentki wyglądały młodo.
Co wchodzi do tego trójkąta jeszcze? Bo powiedział pan o policzkach.
Zmarszczki, które możemy w bardzo skuteczny sposób zapobiec ich powstawaniu, robiąc zabiegi z użyciem toksyny botulinowej. I to jest bardzo modny właśnie zabieg u pań, dlatego że już pozwala nam po 2 tygodniach nie widzieć zmarszczek. Taką oznaką też starzenia jest kondycja skóry, a także jej gęstość. I właśnie z działaniami anti-aging, które są teraz aktualnie modne na świecie, możemy osiągnąć ten efekt.
Czy to, że kobieta jest piękna, decyduje też jej symetria twarzy? Ponieważ teraz wiem, że takie zabiegi, to jest chyba wolumetria twarzy się nazywa, one mają za zadanie po prostu sprawić, by ta twarz była proporcjonalna.
Tak, wolumetria twarzy, tak. Często pacjentki zgłaszają się do gabinetu, że mają dużą asymetrię twarzy, którą kiedyś można tylko było korygować chirurgicznie, co wiązało się z bardzo dużymi kosztami dla pacjentek, ale także z bardzo dużym okresem rekonwalescencji po zabiegu. Możemy zarówno pomóc w sposób wizualny naszym pacjentkom, ale także w sposób psychologiczny, dlatego że pacjentki będą czuły się zdecydowanie lepiej.
Czy drogi jest taki zabieg wolumetrii?
<laughs> Bardzo dobre pytanie. To wszystko zależy.
To jakieś widełki poproszę.
Wiadomo, jak większe już te procesy zaszły, to tych zabiegów będzie trzeba zrobić więcej. Dlatego ja zawsze namawiam, że im wcześniej zaczniemy, to tak można powiedzieć po 30 roku życia, zabiegi przeciwstarzeniowe, czyli stymulatory tkankowe, mezoterapię, osocze, zapobiegniemy powstawaniu już takich trwałych zmian procesów starzenia. Dzięki temu tak naprawdę już później będziemy musieli zrobić mniejszą ilość zabiegów. Ale w przypadku wolumetrii 1-2 zabiegi zazwyczaj już wystarczają, żeby osiągnąć pełen efekt.
Czyli, nie wiem, w 3000 się zamkniemy? Strzelam, bo nie znam zupełnie cen.
To jest ciężko tak powiedzieć. Tak naprawdę nawet do 2000 możemy zrobić tak naprawdę dużą metamorfozę.